Witam wszystkich, ja jestem Kador, ze mną jest oczywiście Nice.
Cześć wszystkim, dzisiaj zajmiemy się wykopywaniem buraków. Zajmie nam to pewnie cały odcinek chyba, co?
No zobaczymy, jak się uwiniemy, bo sprzęty... Właśnie, czekajcie, może najpierw pokażę wam, z jakich dzisiaj będziemy korzystać sprzętów. Tutaj jest z przodu podczepiona maszyna do usuwania łęcin. Ja natomiast mam podczepioną tutaj kopaczkę. Ale jest jeszcze w tej paczce jedna maszyna. Czekajcie, może ja tak pokażę na szybko, co tutaj znajdziemy, bo jest to bardzo fajny modzik, do którego linka oczywiście znajdziecie w opisie. W skład tej paczki wchodzi właśnie ta tutaj maszyna do usuwania liści, kopaczka i taśmociąg do zbierania tych buraków, ale tym się zajmiemy w następnym odcinku. Dobra, wsiadaj do swojego ciągnika, ja do swojego.
Siadam do Ursusa, to już chyba przypisany specjalnie dla mnie ciągnik. I co, lecimy?
A, w sumie, no ta, tylko że najpierw ty podjedź kawałek, bo ja poczekam, aż ty trochę wykopiesz.
Ej, to w miarę szybko będzie szło chyba. A nie, dobra, wydawało mi się.
No, tylko uważaj na te mijaki po lewej stronie.
Dobra, tam czepiasz się od początku.
<laughs> Dobra, czekaj, ja tutaj muszę opuścić. Ctrl I. Dobra, no i jedziemy. Teoretycznie ten zestaw da się podpiąć tak, że tę maszynę, którą właśnie ma Nice, podczepiamy z przodu, a kopaczkę z tyłu i tak pracować jednocześnie, ale stwierdziłem, że no my tutaj się podzielimy po prostu robotą i też pewnie trzeba by do tego ciągnika być może o trochę większej mocy niż te tutaj nasze posiadają. I jedyny ciągnik w sumie na gospodarstwie to jest właśnie ten Ursus, którym Nice jedzie. Jedyny to jest ciągnik, który tu mamy, który może mieć z przodu tuza.
Ile na maksymalnie możesz jechać?
No chyba że ktoś by... 10.
A, no to tak jak ja.
No właśnie. Znaczy teoretycznie wiecie, da się tak zrobić, żebyśmy tę maszynę na przykład podczepili z tyłu ciągnika i żeby się jechało do tyłu, ale... I miałem taki pomysł, ale chyba by ci ciężko było, co? <laughs>
No, nie wiem, musielibyśmy spróbować, ale tak jest dobrze.
Aj, dałbyś radę, byś się przyzwyczaił.
O nie, skręciłem trochę.
I tutaj jest ta kopaczka delikatnie chyba szersza niż te kopaczki do ziemniaków, które mieliśmy, więc to zbieranie pójdzie na łatwiej, bo ostatnio jak zbieraliśmy te ziemniaki, to kurde, aż mnie to wymęczyło nawet.
No było to czasochłonne i takie...
<laughs> Ciągle jakieś tam były
Nie byliśmy skoordynowani.
czasochłonne, w ogóle łatwo. Tak, problem z koordynacją był, bardzo delikatnie wystarczyło skręcić i już tam było widać, że jakieś tam mijaki są czy coś, więc... No zobaczymy, jak będzie.
<laughs> Zmieścisz się?
Tym razem z burakami. Tak, dawaj, na easy.
Dobra. Wolałem się upewnić.
I to jest pole, które ty tam chyba jakiś czas temu talerzowałeś, więc wreszcie nie poszło to na marne, jak widać.
Tak jest, tak było.
No to pole jest dość długie. Nie jest jakieś szerokie, ale...
No, nie jest szerokie, ale dosyć długie. Koło biogazowni. Tak się zastanawiam, czy my coś będziemy kiedyś chcieli z tą tutaj biogazownią robić.
No ja ci chyba nie powiem. Na ten moment.
Zastanowię się. Bo to jest kwestia... Już coś robiliśmy z kiszonką tutaj raz, pamiętam było. Zobaczymy, bo wiecie, tutaj w następnym odcinku będzie właśnie to zbieranie tych buraków, ale jest tutaj jeszcze kilka takich fajnych czynności, jakich nie robiliśmy, czyli na przykład obornik, akcja. Więc to jest na pewno w planach. Jeszcze jakieś żniwa byśmy zrobili, bo kurcze były tylko na samym początku, a potem już nie.
Da się zrobić. A powiedz mi, bo widziałem już zapowiedź, którą też w sumie nagrywałeś, farminga następnego i co tam cię najbardziej zaskoczyło?
O! Pory roku w sumie mnie najbardziej zaskoczyły.
Ale ciekawe, czy będzie można je wyłączyć, co?
Niestety
Pewnie jakimś modem.
to jest właśnie kwestia, która mnie bardzo mocno zastanawia. No, może podejrzewam, że będzie opcja wyłączenia, bo to by było w sumie głupie, gdyby nie było tego typu opcji, więc to mi się wydaje raczej oczywiste, ale no, ciekawe, czy wtedy dałoby się jakiegoś moda stworzyć.
Ale zaskoczyło cię to pozytywnie czy negatywnie?
Jeżeli nie da się tego wyłączyć, to to jest dla mnie rzecz trochę negatywna, bo to jest takie trochę narzucanie, a nie wiem, czy mi się te pory roku by spodobały, bądź też innym graczom, ale jeżeli da się to wyłączyć, to pozytywne, bo zawsze to zwiększa jednak, urozmaica to znacząco gameplay, bo te pory roku to jest coś, co
No to będzie ciekawe, co będzie się zimą robić, nie?
no ciekawe dosyć. Odśnieżać.
Odśnieżać i karmić zwierzęta chyba.
No podejrzewam, że tak, bo to mod Seasons planuję sobie nadal sprawdzić. To jest w moich planach ogarnąć ten mod Seasons i więc jakbym to ogarnął, to bym mógł ci powiedzieć więcej, ale podejrzewam, że tam zimą to się po prostu właśnie odśnieża, coś tam ewentualnie przy zwierzętach robi i tyle.
Jak ktoś wie, grał, to może napisać w komentarzu, co się robi zimą w farmingu.
Na modzie Seasons.
No tak, oczywiście.
Ale powiem ci, takie odśnieżanie to jest bajer. Ja bym porobił sobie coś takiego w tym farmingu.
Patrz, jakbyśmy wtedy mogli odcinek nagrać świąteczny.
Kurde. No odcinek akcja odśnieżanie i cyk, odśnieżamy czy to gospodarkę, czy to bawimy się, jakbyśmy jakieś usługi tam komunalne robili, czyli miasto odśnieżamy, czy jakieś tam polne drogi. Kurde, to brzmi nieźle, to naprawdę brzmi nieźle.
No to daje nowe możliwości, ale zobaczymy, jak to będzie już finalnie, co nie? Tak możemy sobie gdybać, a tam się okaże, że <laughs> tak naprawdę jest mało co do roboty.
Zobaczymy, zobaczymy.
No ale wydaje mi się, żeby nie wprowadzali tych pór roku, jeśli na przykład tą zimą nie byłoby co robić, nie? No bo to by było dość bez sensu.
Na pewno będzie najmniej rzeczy do roboty, ale coś tam zobaczymy. Coś tam na pewno będzie do roboty, może jakieś
<laughs> Lepienie bałwana.
Załóżmy, żeby tam były...
<laughs>
Ta. No, śnieżki.
O, no, ten. Bobslejami będzie można pośmigać.
Kulik zrobić.
O, ale czaisz to? Kulik w farmingu, to by było kozackie.
Co by było z sankami mega ciężkie, bo <laughs> ciężko by było pewnie takiego moda zrobić, w sensie, że wiesz, te sznurki, żeby były takie luźne, nie? A nie takie sztywne, ale jakby były jakieś takie sanie, podejrzewam, że nawet jest tego typu modyfikacja, tylko nigdy nie sprawdzałem, na jakieś sanie, wiesz, żeby sobie po prostu podczepić do ciągnika i tyle.
No tak.
Coś może takiego być nawet. Kulik w farmingu, kurde.
No to by był content, nie? Na końcu jeszcze ognisko se trzaśniesz.
Oj, to modyfikację trzeba byłoby poszukać.
<laughs> Zaraz chyba wymyślimy jakąś inną grę.
Wymyślamy modyfikację, a czy moderzy to zrobią, to już zależy od nich.
No. No a poza tymi porami roku coś jeszcze? Tam widziałem, że chyba fizyka gleby nie została jakoś poprawiona mocno, co?
Problem jest... A weź mnie nawet nie wkurzaj z tą fizyką gleby, już ile to można czekać <laughs> lat na to i dalej tego nie ma. Kurde. Znaczy najprawdopodobniej tego nie będzie.
No, jeszcze nie wiadomo.
Tam niektórzy...
Na 100%.
Ja naczytałem się trochę tych komentarzy, że niektórzy tam widzą tę fizykę gleby w tym, jak te ślady są widoczne na polu. A ja tak mówię, no jak? Przecież to jest po prostu taka tekstura. Jeżeli się mylę, no to i faktycznie tam jest teraz ta fizyka gleby, no to okej, możecie mnie tam w komentarzach <laughs> zjechać, ale mi się wydaje, że nie ma opcji, że te tekstury to jest ta gleba 3D.
To super.
Nie ma takiej opcji nawet. Ale bym chciał, kurde. Co poradzisz?
No nie wątpię, nie wątpię.
Zobaczymy, bo na razie to jest tak mało tych wiadomości, ja to czekałem na te sadownictwo.
A faktycznie, no.
Swoją drogą też ciekawe, czy tryb multiplayer doczeka się jakichś tam zmian. Też wiadomo, że powróci, a czy to będzie wyglądać tak samo jak tutaj? Tego już nie wiemy.
Trzeba czekać. Pod koniec roku ma być premiera, ale nie wiadomo w którym miesiącu, co?
Nie, nie, ale obstawiam koniec października albo koniec listopada.
No dobra.
Zobaczymy, czy się sprawdzi.
To obstaw jedną datę, ja obstawię drugą i zobaczymy.
No to ja obstawiam listopad.
Kurde, ja chciałem <laughs> obstawić listopad.
<laughs>
To ja obstawiam początek grudnia.
O, no i dobra.
Żeby na święta w prezencie można było kupić <laughs> farminga.
No to by było ciekawe, ale no zobaczymy, zobaczymy.
Nie, no też tak szczerze mówiąc chciałem powiedzieć, że listopad, no ale dobra, niech będzie, że w grudniu.
Ja bym chciał październik, bo im prędzej, tym lepiej, <laughs> ale jakoś tak, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, bo
No wiadomo, wiadomo, ale...
Późno dosyć zaczęli, w sensie 19 zapowiedzieli chyba w lutym, a wychodziła w listopadzie, a teraz mamy, zapowiedzieli w kwietniu. Znaczy to nie brałbym tego jakoś mocno do siebie, tych różnicy tych 2 miesięcy, ale może faktycznie to będzie grudzień. A ty co, zainteresowany 22?
No, pewnie przetestuję, pewnie przetestuję.
19 na tyle tutaj wciągnęła?
Nie, jest w porządku. Jestem bardzo ciekaw, jak to się dalej rozwinie, no bo ta gra jest w sumie z 2017, tak? Nie, 18, 18.
18.
No to jednak będą 3 lata. Jestem bardzo ciekawy, jakie poczynili zmiany.
No graficznie to prawie żadnych.
No, serio?
<laughs> Takie, no tak. A widziałeś te pierwsze screeny?
No widziałem tam kilka u ciebie, no.
No to tam widać było, że to nie będzie jakaś taka duża różnica.
No, bo jest, no.
Znaczy, okej, bo jeżeli ktoś grał tyle w farminga, to łatwo to dostrzega. Ty jeszcze może aż na tyle nie grałeś. Bo ja na przykład jak zobaczę 17, 19, to jest mega duża różnica, a jak widzę 19, a 22, no to już jest znacznie mniejsza ta różnica. Zobaczymy, kurczę, jak to będzie wyglądać.
Przynajmniej wiesz, że już w tym roku, nie?
Przynajmniej wiem, że już w tym roku, bo kurde, najgorsza była ta niepewność, kiedy to będzie i czy w ogóle będzie.
By tak dali z zaskoczenia. Dobra, za tydzień startujemy. <laughs> I lecimy dalej.
No, spoko by było. Ciekawe to by było, przyznaję. Nietypowo.
Ale coraz częściej taki marketing jest też stosowany, że tak znienacka coś wychodzi i...
A w przypadku gier to dosyć rzadko to jest właśnie. Tutaj są te kampanie marketingowe rozciągnięte jak tylko mogą. Jedyne przykłady to nasza gra Apex Legends, co została zapowiedziana w tym samym dniu, co premierę miała i to był ewenement po prostu.
Aha. To jest bardzo ciekawe. No a propos Apex, zaraz sezon się kończy.
Ale to było,
Trzeba czekać na nową postać.
no kończy się. Trzeba czekać na nowe challenge.
A w ogóle, już tak, nie w temacie tego odcinka, ale wczoraj jak grałem sobie, to przez chwilę miałem dostępne wszystkie te legendy do gry. Nie wiem czemu. Nie wiem, coś się zbugowało.
Co?
No, ale i tak wybrałem Fuse'a i tak, ale <laughs> nie wiem czemu mogłem wybrać wszystkie legendy przez chwilę.
<laughs> Co, nie wiem. Jakiś błąd?
No, coś się wkradło.
Albo, bo tutaj nigdy nie było robionego, przynajmniej tak kojarzę, że nigdy w Apexie nie było czegoś w stylu, że jest przez parę dni są dostępne, no czy w ogóle, że przez parę dni są dostępne wszystkie legendy, żeby sobie je ograć, przetestować.
Rotacja taka, nie? Czy coś.
Według mnie powinno coś takiego być, bo ja tam parę zakupów swoich żałuję ostatecznie.
No, <laughs> dobrze o tym wiem.
No, ale cóż.
Ciekawe.
Ej, dobra, zmieniamy się teraz. Jak ty teraz?
No to dawaj, to do końca tylko pojedziemy.
No nie, dawaj, wysiadamy.
Robię robotę za ciebie. O nie, włączyłem ten.
Dobra, wysiądź, ja sobie tu ogarnę. Tam nic nie klikaj, tam już jest wszystko git.
Znudził się chwilą roboty.
Nie no, chcę przetestować tutaj cały ten nasz zestaw do buraków. Bo modzik, on wyszedł jakoś niedawno. Patrzyłem w ogóle jakieś takie inne kopaczki do buraków, ale kurde, ich jest tak mało. W sensie jest jedna taka bardzo fajna, ale ją samojezdny kombajn, ale kiedyś już go używałem chyba z 2 razy mi się wydaje, co najmniej tutaj w 19, więc stwierdziłem, że już trzeci raz to nie. Są też takie inne podczepiane jakieś typu Neptuna i tak dalej, ale kurde, jak zobaczyłem tego moda, stwierdziłem, nie, robimy dzisiaj ty. Cudowny modzik, cudowny, naprawdę. O, ja gadam, a sam tutaj jadę.
No nie da się ukryć, że będą chyba musiały być jakieś poprawki.
To już tam wiesz. Zostawię zwierzętom polnym, niech sobie tam wyjedzą.
No ale gorzej jak ten pola poniszczą.
A to zbierzemy. No co ci poniszczą? Jak zbierzemy tutaj, to niech se latają po tym polu.
Ej, ale to by było ciekawe, co? Jakby, wiesz, były jakieś dzikie zwierzęta w farmingu, które, nie wiem, mogą ci tu buraki poprzewracać <laughs> wszystkie czy coś.
No kurde. I co, byś musiał pastuchem grodzić?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Czy co? Jakiś strach na wróble stawiać?
O, ale no to by było śmieszne.
Ja jakieś miałem Czekaj, ja właśnie w trakcie live'a miałem jakieś tam propozycje odnośnie tych zwierząt, żeby były... Coś kojarzę, że było na live'ie, jak była zapowiedź 22, że ktoś mówił, żeby ptaki wyjadały, czy coś. Czy że dziki i że stracha na wróble stawiać? Kurde, no. No nie, <laughs> ja bym nie chciał czegoś takiego. W sensie jakby w lesie tam sobie latał jakiś dzik czy zając, no to spoko, bo fajnie by to wyglądało. Ale tu już starczy, że nam chwasty tutaj uprawę niszczą, ale inną opcją by były na przykład jakieś tam nie chwasty, tylko brakuje mi słowa, mam na końcu języka.
<laughs>
Insekty, o!
No, <laughs> ja właśnie nie wiedziałem, o co ci chodzi.
I żeby można było...
Ta stonka ziemniaczana.
No, coś takiego, nie? Chyba było coś takiego w Pure Farmingu, mi się wydaje. Czy w jakiejś innej... A nie, może w Farm Managerze, nie pamiętam, że tam insekty nam atakowały pole i musieliśmy specjalny oprysk przeciwko insektom, bo tutaj mamy tylko i wyłącznie oprysk przeciwko chwastom. To by było spoko, ale nie chciałbym, żeby było tak jak z chwastami, że za każdym razem musimy to robić, bo to już by się nudziło. Tylko że wiecie, raz na jakiś czas te insekty zaatakują. To, co ja gadam, może się znajdzie w tej 22 na chwilę obecną. No mówię, informacji jest jak kot napłakał, więc...
No ciekawe, jak będą, o Jezus, stopniować te informacje. W sensie, że nie wiem, za miesiąc wypuszczą coś jeszcze ciekawego.
No, oni tam chyba napisali, że bądźcie gotowi na kolejne informacje w ciągu następnych, chyba użyli słowa tygodni, ale wiesz,
No wiesz, tygodni może być, że 3 i 9, nie? <laughs>
no dla twórców gier wkrótce to jest tydzień i wkrótce to jest 2 lata, więc jest taki rozstrzał. <laughs> Dlatego no zobaczymy, może dopiero się dowiemy w czerwcu. Obawiam się, że może tak być, że kolejne informacje to dopiero będzie czerwiec. Jakoś tak stawiam, zobaczymy.
No nic, trzeba czekać. Nie ma innego wyjścia w tym wypadku.
Ale 22 ma być lepiej zoptymalizowana, w sensie może już, no ogólnie jakiś tam, nie pamiętam już co tam mają być za optymalizacje, ale może nie będzie już takiej sytuacji, że masz na gospodarstwie 30 maszyn i przez to gra spada ci wydajność o połowę.
Pod względem modów? <laughs>
Może już nie być takiej sytuacji, zobaczymy.
No dobrze było, jakby popracowali też nad tą optymalizacją.
30 to nawet nie jest dużo, 50 maszyn to jest dużo w sumie. No ale też wiadomo, na pewno wymagania, no podejrzewam, że wymagania będą większe jednak niż 19, bo ta gra,
Zobaczymy, zobaczymy. No raczej wymagania nie spadają, nie?
no nie, właśnie jednak ta gra musi iść trochę do przodu.
Raczej wzrastają zazwyczaj.
No i co, zaraz będzie koniec roboty.
W miarę sprawnie poszło.
Oho, nie, czekaj, co tam jest z przodu posadzone? Też są buraki. Zobacz to pole z przodu, to jest pole numer 23, no tuż przed nami.
No, co?
Widzisz je? I to też są buraki. Wyobraź sobie.
Nie, nie będziemy tego już robić. <laughs>
<laughs> Wyobraź sobie na tym polu kopać tym sprzętem.
No i chłopie.
Kopać to wiesz, tutaj usuwać te liście.
By się musieli chyba z 6 widzów wziąć jeszcze, żeby <laughs> nam pomogli.
Ja nie wiem, co to była za akcja. Tym sprzętem no to jeszcze okej, ale zbierać potem? Hit. Nie, tam to już tylko samojezdnym. Dobra, zawracam to już.
Pracowników trzeba było zatrudnić.
No na tych polskich mapach to nie polecam tych pracowników. Przez to, że te mapy są takie różnie zaprojektowane, przez to, że są jakieś małe odległości, czasem ta miedza jest dosyć wąska, tu jakiś na uwrociu masz jakieś drzewo, tu jakiś słup na środku pola. Pracownicy na tych polskich mapach no to zawsze źle działali. Ale kiedyś mam wrażenie, że było trochę gorzej.
Ja ci nie powiem, ale może w następnym to się trochę zmieni. Zależy pewnie też od map, jakie stworzą.
Mają być ulepszeni pracownicy, ale to i tak raczej nie będzie mieć takiego znaczenia, jak twórca mapy postawi na polu 6 słupów, drzewo i to pole będzie kształtu, nie wiem.
Prostokąta jakiegoś.
To jest akurat bardzo dobry kształt.
No tak, a myślałem, że mówisz, że o dobrym jakimś kształcie.
<laughs> Ja chciałem powiedzieć jakiegoś... Nie, właśnie, że zły, że to będzie kształt jakiegoś, nie wiem, kurde.
Oktagonu. <laughs>
Jakieś takie naprawdę czasami są wymyślne kształty pól. O, tutaj teraz pokazuję pole numer 35. No i jak tu ma pracownik działać? No nie ma szans nawet.
A przed nami też są chyba buraki. Co tu tyle buraków jest?
Może jakiś...
O kurde, <laughs> na polu numer 50 to byśmy... Powiem tyle. Gdybyśmy mieli nagrać odcinek z dokładnie to samo, co robimy dzisiaj, już bez zbierania, tylko samo to kopanie, na polu, które jest przed nami, to odcinek byłby na pewno rekordowy na moim kanale, mógłby trwać nawet i 5 godzin, podejrzewam.
No to chyba musisz zrobić live'a 24-godzinnego i będziesz przez 5 godzin buraki kopał.
<laughs> Więc powodzonka. Chyba bym z nudów już.
Oszalał.
<laughs> No i co, zaraz kończymy robotę na dzisiaj. Trzeba tylko pamiętać o Zeusie, który pewnie znowu uciekł.
Pewnie, że tak.
O, ciekawe, czy będzie w 22 pies. Znaczy,
A, no powinien, nie? A ciekawe, czy będą inne zwierzęta.
zobaczymy, oni rzadko...
Kot.
Koty.
Kota, rybki sobie będziesz mógł w akwarium trzymać.
Rybki. No, ale ciekawe, czy powróci ten pies, bo tutaj on tak sobie jest, bo sobie jest.
A można mieć tylko jednego psa, czy...
Ale chyba możesz kupić dwie budy. Albo trzy nawet. Nigdy tego nie robiłem, ale podejrzewam, że jest taka opcja. Z tym, że no i tak te psy chyba będą wyglądać tak samo, bo ich się nie da.
Albo jakby różne rasy piesków były, nie?
No też by było spoko, byśmy mógł mieć jednego takiego, drugiego takiego, a tutaj to są takie same te psy.
Kurde, rozpędziłem się trochę.
Nawet budy sobie nie możesz wybrać jakiś tam innego koloru nawet.
Może to jest jakaś myśl, że takie coś powstanie.
Giant Software, bierzcie się do roboty. <laughs>
Możecie korzystać z naszych pomysłów.
Pozwalamy. Dobra, ja tutaj już zakończyłem robotę, więc wracam na gospodarę. O, co tu się dzieje?
O ty chamie. Nie znasz zasad ruchu drogowego, ruchu polnego.
O! Ruchu polnego. Zasady ruchu polnego. Napiszcie w komentarzach zasady ruchu polnego, niech Nice zobaczy, <laughs> co to jest. Ej, ale fajnie mi się to podoba. Ten mod, co mamy. Wjechałem w trawę i teraz zabrudzenia ciągnika są zielone. Fajnie to wygląda, kurczę, fajnie, fajnie.
Superancko.
Co, to już ostatni przejazd, nie?
No tutaj te. Tam gdzieś pewnie jest trochę tych mijaków po drodze.
Oj, będzie zbieranko.
Pewnie. No ale trudno, nie zawsze musi być idealnie.
Dzisiaj to chyba ja pierwszy raz od dawna będzie, że ja pierwszy coś tam nakarmię tego Zeusa. Zawsze ty lecisz tam pierwszy. A dzisiaj wreszcie będę to ja. Dobra, gdzie ten... Czy ja tu przyjadę przez tę bramę?
Ona nie jest za szeroka.
O, Zeus przy budzie.
O, jest. A już poleciał tam. No miałeś wrócić tym sprzętem, co to ma być? Co, on sam stamtąd przyjedzie?
No, chciałem ci zrobić psikusa.
To nie jest Tesla, że samo to przyjedzie.
Idę.
Ciągnik Tesli, o kurde, ale... Chciałbym zobaczyć, jakby to wyglądało.
No, ciekawy pomysł. Tesla, prosimy o stanowisko w tej sprawie.
Ale tym razem już, tak jak Giant Software se może korzystać z naszych pomysłów, to nie. Elon Musk, jak chcesz skorzystać to z pomysłu, to pisz.
Dogadamy się.
Dogadamy się, tanio, tanio. Tanio sprzedam.
Wjechałeś pierwszą bramą czy drugą?
Pierwszą. Ten nawet światła zapalił na drodze, gdzie ja tego nigdy tu nie robię w tym farmingu.
Bo to są zasady ruchu polnego.
<laughs> To już są akurat drogowego.
Na polu też świeciłem. Kiedyś.
Dobra, jeszcze trzeba tutaj umyć. A to ty tak lubisz to. A ja ten ciągnik tutaj gdzie indziej zaparkuję.
A może byś wyłączył sprzęt, jak go pozostawiasz, co?
No i tak zaraz się nim cofnie.
Kurde, nie to.
Dobra, czekaj, czekaj, ja tutaj gdzieś go zaparkuję.
Ej, jakby zrobili myjnię w tym następnym farmingu. To by było.
No, o ile by mi się chciało ją stawiać gdzieś na gospodarstwie i marnować na nią <laughs> miejsce, ale
No bo jakbyś musiał, wiesz, jeździć, paliwo, tankować.
przecież tu się jeździ i tankuje paliwo, ty.
No ale obok na tej stacji była właśnie myjnia. Taka, wiesz.
A że tam by była, no spoko, spoko, taka automatyczna, czemu nie?
No. Jaka automatyczna, ręczna, normalnie.
O, elegancko. <laughs> No ty to byś chciał ręcznie, ja to tam wolałbym automatycznie, nie?
Jeszcze ty, czekaj.
Nie, ja to nie, mi starczy raz na tydzień, dobra.
Ty się potem dziwisz, że Zeus od ciebie ucieka nawet.
<laughs> A wrócił? Był to przed chwilą, już go nie ma.
Gdzie on jest?
Już za siatką pewnie gdzieś. Zjadł i poszedł, widzisz jaki wierny pies? O, dobra, wrócił.
O, przychodzi tylko się nażreć i tyle.
No niestety. Tak go wychowaliśmy. Więc
Coś mi nie wyszło z tą piłką.
myślę, że na dzisiaj będziemy już kończyć. Tak jak zapowiedziałem, będziemy w następnym odcinku te buraki już zbierać i no może być wtedy ciekawie. Przynajmniej ostatnie zbieranie ziemniaków trochę nam to pokazało. Więc co, na dzisiaj będziemy się już żegnać.
To prawda.
Jeżeli masz jakieś słowa końcowe, z którymi chciałbyś się podzielić, to wal śmiało.
Tak. Mam. Subskrybujcie, lajkujcie. <laughs> I bawcie się dobrze.
I komentujcie.
Tak.
Tak.
<laughs> Ale synchro było.
Więc cześć.
Cześć.